Siemano, witam rano każdego jednego obywatela, oglądacza i wspieracza. Siema, kawka w połowie, więc robota w połowie poranna. Dotarły do mnie wasze głosy, że kalendarz ma być, kurde, i nieważne, że nie na czasie, ma być już. No to jest, wtoreczek, jest dwunasty, imieniny Ludosława i Wiktora. Wszystkiego dobrego, Wiktor. Wiktor, kurde, on chyba co miesiąc ma imieniny. Wszystkiego dobrego, Wiktor, wszystkiego dobrego yy, Ludosław i wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym ten odcinek. Kury chodzą. Dzisiaj kurde bieda, wczoraj nie zdążyłem uparować ziemniaków i byłem zmuszony z rana sypnąć e, samego ziarna drogocennego, kurde, pół spichlerza mam. Nie wiem na ile to starczy, no ale szkoda, szkoda, no ale coś muszą jeść kuraki. No żeby to jaja znosiło, no to <laughs> bym nie żałował niczego, bo by na siebie zarobiło, a tak oto trzeba dołożyć będzie. Kurczę. No nic, jakoś tam y, się, się y, to wszystko poukłada, tak jak zawsze. Dobra, proszę Państwa, teraz właśnie zasuwam, bo już zwierzaki nakarmione. O, ziemniaczki czekają, widać pod słońcem, może i widać, kurde, koty po dachach latają się, ganiają się, kopulują, a my idziemy, kurde, robić swoje. Jak tam, Paula? W twoim pałacyku prywatnym tyle przestrzeni, co ty, to nikt nie ma na farmie. No, się ciesz, póki jest. Niebawem dokoktujemy towarzystwo. No. Co, druga czy trzecia doba będzie? Trzecia chyba. No, pierwsza tragiczna, druga lekka poprawa, bo ten głos stracił wczoraj, nie? To już nie dar się, ale już dzisiaj z rana już słyszę, że głos jest. Wrócił, kurde, więc się drze. No, a tak, no co, się przyzwyczajają powoli, no. No i Paula śmiga ze wszystkimi już na wybiegu i nie, do, nie zdoiła, nie? Co przez dzień u Jody. Wieczorem doiłem i wszystko było ok. Mleko było, tak więc możecie razem biegać bez, bez żadnych hamulców. Tutaj tylko rozdzielam, no bo wiadomo, każda musi mieć tutaj swój kąt kozy do dojenia, później odsadki. I tyle. Będzie porządek, będzie spokój. A, Bruno tego wychowuje po trochu. Hmm. Jakoś to idzie. Hmm. Odczuwam, że jest więcej chodzenia, więcej robienia przy tych kozach. Ale... Ale to, to takie kurde nie jest najgorsze zajęcie. Nie jest naj, najlżejsze, ale przyjemne dosyć, nie? Szczególnie jak się on się widzi taką kozę, ona rośnie. Idzie pogłaskać, idzie poklepać po tyłku. O. Później dojenie tylko jak cztery, ale to cztery to niedużo jeszcze kóz jest, nie? Jakbym miał dziesięć, no to już trzeba by było liczyć. Ile z dwie godziny samego dojenia, kurde, dwa razy dziennie. Hmm.
Co? Wypuszczamy wszystko, idziecie na wybieg. Dzisiaj zamiana z panami. Wrota otwarte. Teraz wszystkie posprawdzają wszystkie korytka. <laughs> I se pójdą szukać trawkę zieloną. O. Brygada. Kurde, mała, ty znowu przekrzywiłaś. Jak ty to zrobiłaś? Trzeba dwa wkręty dać. Trzeba odkręcić te, te, te wieszaki nie tego. Nie zdają egzaminu. No, by było trzeba w ogóle inaczej kombinować, a tutaj nie ma czasu na kombinację. Ma być zrobiony dobrze, tak jak tu, na stałe walne i tyle. Tą rękawicą, kurde, od czasu do czasu wyczyścić. Nie ma tego. Jak coś to szpachelką dwa razy do roku. <laughs> I będzie git. Dobra, siano trzeba sypać, żeby później z tym się nie motać, bo nie będzie czasu. No ta, ale najpierw ziemniaki, kurczę. Wszystko gotowe, wody tylko przynieść. Trzeba uparować, żeby to było. Dobrze, wszystko ogarnięte, pięknie. O, kuski chodzą sobie. Kurczę. Tu małą z domu. No jak już y, będzie brykała, to będzie trzeba z małymi połączyć. Do starszych nie dopuszczać przez jakiś czas. I dopiero później będzie troszeczkę większa. Hmm. Znaczy swoją hierarchię będę musiał ustawić. No, w bęcki dostanie, nie ma co ukrywać. <laughs> No. Do stada trzeba dopuścić będzie. No co ja nie będę przecież tego oddzielnie hodował ani, ani w domu trzymał, kurde, do końca życia, ty. Kozę. No. Jakoś będzie, jakoś się ułoży, nie, Aniu? Chodź, pogadamy chwilę. Nie? Nie bardzo. O, Bruno, jak się ogrzewa przy ścianie, to jest kurde legat. <laughs> Zobacz. Komu dobrze. O, zobacz tą matinkę, jak tu kurczaki będą miały. Normalnie pod śpiworem będą. O, jak tam? Kurczę. Niżej opuściłem. O, w sam raz będzie lampka, no. Nie wiem, co to za żarówka, ale wystarczy, one tam się stulą i będzie git. Chyba co? O, może i tak. Zobacz, wczoraj przytachał kosz, a już dziś w użyciu. O, kuraki są. Zobacz, przechylamy i niech sobie idą do światełka powolutku. O. Tam mają jedzenie, tam mają wodę.
Zaraz jeszcze trochę opuszczę to niżej. Niech się przyzwyczajają do tego miejsca. No i takie rzeczy wiadomo najlepiej robić, jak tylko ciepło się zrobi z rana. Bo mają teraz cały Boży dzień na to, żeby się przyzwyczaić do miejsca, gdzie jest woda, gdzie jest jedzenie, gdzie światełko się pali, swój kąt powinny tutaj już mieć. I powoli penetrować yy, okolice. No, dobra. Zostawiamy to. O, tu mają wyjście. Róg obcięty. Tylko to trochę usunę. O. I powoli będą badały okolice. Muszę się nauczyć wracać, nie? Mają tutaj dużo miejsca. O. Mija godzina, proszę państwa. Co tu się wydarzyło? O, śmigają jak trzeba. No. Jeść mają. Można trochę tutaj podnieść, albo nie. Zrobię dziurkę im, żeby one powolutku. Jak która chce, niech wychodzi, niech zaraz wraca. O. No. W końcu kura żyje. Można powiedzieć. No i dobra. Kurczaki załatwione. O. Rosady zniesione na werandę. Ziemniaczki za chwilę się już uparują. Idę teraz zobaczyć pszczoły, czy zaczęły chodzić, bo trzeba by było zajrzeć do nich, jak tam, to, jak tam sprawy wyglądają. Ewentualnie dorzucić ciasta. Mam trzy porcje. I, i tak, i koło południa, po południu zamierzałem jechać tam do tej szklarni, bo ten kit będzie miękki, nie? Się nagrzeje. I trzeba by było. Weźcie, piszcie, kiedy te winogrona odkopywać, bo kurde, jakieś informacje znalazłem, że w maju nawet się odkopuje, nie? Że to z tym nie ma co się śpieszyć. Także ja tam nie wiem, co tam ludzie piszą. <clears throat> No, bo tutaj dużych mrozów już nie będzie. dwa trzy stopnie. No. Przy murach to u mnie winogrona już pączki nabrzmiewają, nie? A tam będzie trochę później, to też tam nic się nie stanie przecież. Nie ma czasu teraz. No, ten kit będzie miękki, to kurde szpachelką łatwo odchodzi, wtedy szyby całe wychodzą. Więc będę musiał się przejechać chociażby na godzinę. Podłubać, podłubać. A jak już będzie, kurde, stelaż metalowy, Kurde, nadstawę może by chałupę postawił. Dechami wszystko porobił, okna wstawił, drzwi. I od razu domek pszczelarza by był, tak sobie pomyślałem, nie? No i zrobić to na jakichś słupach. Jak myślicie? Od razu naprzeciwko pomościk. A? Ja bym tam miał, kurde, swoją bojkę rat ratunkową. A? I się opalał, kurde. Jak w tym słonecznym patrolu. <laughs> Ło, już, już. Pracują, chodzą ładnie. No. Pyłek noszą wodę. Więc trzeba zaczekać jeszcze trochę, z godzinę się nagrzeje tam w środku. Wiatru nie ma, więc idealna sprawa. Można zobaczyć nawet stan czerwiu. Chociaż nie, nie zalecałbym jako fachowiec. <laughs> Zobaczyć, czy jest pokarm i czy matka czerwi i tyle. Jak coś tutaj, o właśnie do tej rodzinki, bo ona jest spora. Susz dołożyć jedną ramkę. Nie wiem, czy tutaj mam właśnie w środku. W którymś ulu były chyba z dwie ramki, zobaczymy. O, klon też już, zobaczcie, jakie są te pąki. Wszystko rusza, proszę Państwa. Teraz dwa dni ciepłego. Yy, prawie dwadzieścia stopni, siedemnaście stopni chyba. Więc tutaj już taka wiosna, ale zaraz ochłodzenie przyjdzie, więc tutaj nie można popełnić żadnego falstartu z yy, <laughs> zasadzeniami czy coś na, na polu, czy z ziemniakami, kurde, bo wyjdą ci przed pierwszym. Mrozy będą na pewno w nocy, a ziemniak to już szczególnie wrażliwy. No. Kurde. O, tutaj kura, żeby się dostała, to by porządek szybko zrobiły. Trawa by ładnie rosła. Ale no, ogrodzenia nie mam. A liść ściągał jak chciał kiedyś te kury. No dobra, robić swoje i, i kurde nie marudzić. Hmm? Zobacz, jak w jeziorze woda tutaj jest. Hmm? Na metr, ponad metr widać pewnie. Hehe. Kurde, czyściutko. To z brzegu na banie będzie można skakać. O, żeby jeszcze piaseczek był. Hehe. To muł taki będzie, nie? Piachu nie ma tutaj niestety. Z tamtej strony coś tam było piach, ale to może z nasypu, jak robili tory kiedyś, to piach sypali być może. Stąd ten żwir taki, to tam będzie trzeba brzeg sprawdzić, czy tam nie będzie można zrobić czegoś, żeby wchodzić do wody. Ale w sumie jak będę miał pomost, no kogo to będzie obchodziło? Jak sobie na pomost wejdę i na bombę.
Hmm? Zobacz, kolejny skobelek znalazłem. <laughs> Staw powoli się zwraca, można powiedzieć. To królik. Relaks. Pewnie, że to. Jeszcze południa nie ma, nie? Papryka to już gotowa by była, kurde. Za zimno trochę jeszcze. Ogórasy też będą sadzone, może jutro nawet się zdenerwuję. Wracam sobie od pszczółek, patrzę, kaczki nie ma tutaj. I klatka się nie uruchomiła. Hmm? Taka ciekawostka, od razu tam zostawiłem, bo była zamknięta cały czas. O kurde, że się nie uruchomiło. Hmm, a ja dotnę, na pewno się zamknie. Co ty kurde, to na taką padlinę się skusiło. Lis kurde. O. Czemu nie, kurde? Na pomoście. Spoko mają koty. No, małe klakiery będą, kurde. No i dobrze, moje dwa koty. Żadnego obcego. Wszystko pasuje. O, się naściągałem szajsu. Znowu. Z tej szklarni jakieś duperelki. O. Odpoczynku chwila się rozładowywuje. I zwierzaki, i odpoczywać. Nie ma co. Kury się patrzą, kurde, ty. Jajek nie ma, nie ma żarcia. Jak te kuraki. Po całym dniu. Żyjecie? Meldować, kurde, straty. <laughs> Żyją chyba. Zimno nie jest. Więc nie palę, na noc zajaram dopiero. Dobrze się mają. Jeden, kurde, chyba nie ich. Chodź tutaj. Od małej chyba. Dobrze, że wróciłem z wodą, bo już bym poszedł, kurde, w kimę. Patrzę, Anka gania go. Myślę, do Jadzi, a przy Jadzi dwójka. Myślę, o co tu chodzi? A tam, kurde, właśnie cisza i spokój. Dwójka jest. Co, się bijecie o korytko? <laughs> Tato szczeka, Joda. O ten o, kurde. Jest od Anki. Jakiś mały. Weź mała, sprawdź. Kurde. No ta Joda go toleruje, bo ona toleruje małe. Yy, maleńkiej. A mała zajęta jedzeniem, więc nawet nie wie. Weź zobacz. Mała. No zobacz go.
Nawet nie sprawdzi. Nie, to nie jej chyba. No, maleńko, wybacz, kurde, każdemu mogło się zdarzyć. No. Wam też by się popierdoliło w końcu. <laughs> No. Kurde, by do białego rana ganiały go. No tak, tak wbiegał, że się zabiegał, no. Nie wiedział, gdzie wbiegł. Ładnie, szybko pozamykałem. No tak o, tylko z wiaderkiem. Hierar- hierarchicznie, nie? Dla Jadzi, dla Ani i już tutaj powinny być młode przy nich. Zamykam, Jodę karmię, małą karmię, zamykam. Już młode u maleńkie powinny być. Paula tutaj. I kurde, a Bruno i ten ma junior nasypane już tam wcześniej, więc wystarczy im otworzyć, one, oni też biegną do siebie i to trwa dosłownie trzy minuty i wszystko mam już u siebie. No i później tylko siadać i, i doić Jodę, już mam wydojoną. Też. Może się wróciłem z tą wodą. No, dla Pauli. <laughs> Kurde, ciekawe co by było. No co by... Siedział gdzieś w kącie. Hmm, się zdziwiłem. No to kurde, Anka swojego gania. <laughs> Do czysta wylizane będzie. Ale te witaminki to pachną. Normalnie sam by się nażarł. Mm. Jak zanęty, podobnie. Jakieś aromaty i te inne. Mm. Dobra, wodę macie, siano jest, wszystko jest. Można iść do domu, odpoczywać. I tyle w temacie, proszę państwa. Co ja wam dalej mogę pościemniać? Zobaczcie. Podglądaczka. Ty, co cię interesuje, kozy? I te rzeczy, te? Ty, Abi. Hmm? Rosną, to będziesz biegała z nimi. Zobaczcie, jaką Paula ma kitę śmieszną. <laughs> Zobaczcie, jaka wielka. Kawał kity, kurde. <laughs> Ona ma takie futrzenie jakieś dziwne, nie? Że, że, że długi włos będzie. Nie, Paula? A na łbie tylko nie ma długiego włosa i ten łeb taki mały wygląda przy jej całej. No, kuraki. Spadać na chatę. Raz. <laughs> Macie bliżej lampeczki. To im wystarczy mało. Sypnij im. O. Rana zjedzą może. O. Byle się nie zjarało, nie? Dlatego to będzie okej, kurde. O. Zamykamy.
No. Szczelnie jest. Tutaj tą dziurę trzeba zasłonić, bo jak wyjdzie, to już nie wróci. Nie? Czy zostawić im taką dziurkę, żeby właśnie jak wyjdzie, żeby mógł wrócić. Może i ta.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.